Patrzysz na mnie tymi oczami, mówiąc przecież wszystko to już jest za nami. Zabierz buty, kurtkę czy swój płaszcz. Nie ma, nie ma, nie ma nas, a ja głupia sterczę wciąż na tym wietrze. Zimno mi jak cholera, trzeba się stąd zbierać. Możesz wołać za mną jeszcze. Nic z tego nie będzie. Przepraszam, to za mało. Za dużo nam się stało. Ja nie chcę więcej stać w tej sukience. A, deszcz pada na kolana, ulica łzami zalana. Ja nie chcę więcej patrzeć w twe serce. Odpuść mi.
Dzisiaj w naszym studiu kolejny gość, Justyna Dobroć, artystka, wokalistka. Dzień dobry, cześć.
Cześć, witam.
Moje pierwsze pytanie, które od razu się nasuwa, to powiedz proszę, czy w twojej muzyce także jest dobroć, tak jak w, w twoim nazwisku?
O Boże, tak. <laughs> Tak, jak najbardziej piosenki są w miarę pozytywne, przynajmniej te, które były wcześniej, bo niedawno zmieniłam swój pseudonim, ale to może za chwilę. I stwierdziłam, że będę występowała pod swoim imieniem i nazwiskiem, czyli pod Justyną Dobroć. I tak, utwory są jak najbardziej, uważam, że pozytywne i dobre.
No to właśnie opowiedz naszym widzom od początku, jak zaczęła się twoja przygoda z muzyką?
W dwa tysiące szesnastym roku wydałam swój pierwszy singiel. Był to singiel pod tytułem Poskładaj mnie i występowałam pod pseudonimem Hey J, czyli Cześć Justyna. <laughs> Tak sobie to wymyśliłam, bo wcześniej w liceum miałam taki zespół rockowy i nikomu się nie chciało do mnie mówić Justyna, więc mówili do mnie Hey J. Ale zmieniłam to dosyć niedawno, bo jakoś w styczniu tego roku postanowiłam, że już odcinam się trochę od Hey J, od tej nastolatki i stanę się dorosłą kobietą. <laughs>
No i właśnie, co jest dla ciebie ważne przy tworzeniu muzyki? To, co było wcześniej przy poprzednich projektach i teraz. Na co zwracasz uwagę, co się zmieniło, jak byś to porównała?
Na szczerość. Zawsze uważam, że jeżeli mówimy w muzyce prawdę, tak trochę się otwieramy w tych utworach, to ludzie też odnajdują w tych piosenkach siebie. I to jest dla mnie takie mega, mega ważne. Wcześniej było tak jakby trochę mniej problemów, mniej takich problemów zewnętrznych też świata i było bardziej pozytywnie, a teraz właśnie taki nowy utwór, który będzie, jest mniej pozytywny. <laughs>
Możemy zdradzić tytuł tego utworu?
Tak, tak, tak. To jest utwór pod tytułem Ja nie chcę więcej.
I siódmego marca premiera.
Tak, tak, tak. Już nie mogę się doczekać.
My również będziemy śledzić, nasi widzowie, pamiętajcie, no to może powiedz już teraz, pod jaką nazwą social media mogą cię znaleźć, żeby już teraz mogli cię zaobserwować i być na bieżąco.
Słuchajcie, to jest bardzo trudna nazwa, dużo szukania, Justyna Dobroć.
No to widzicie, będziecie mieć ciężki orzech do zgryzienia, ale znajdziecie.
<laughs> No tak.
No to powiedz mi proszę w takim razie, może teraz trochę przy tym temacie social media, co jest dla ciebie ważne przy tworzeniu kontentu, prowadzeniu profilu na Instagramie? Bardziej szczerość, autentyczność, czy troszeczkę takie cukierkowe życie? Co lubisz podczas oglądania innych profili i co byś chciała zastosować w swoim i co już stosujesz oczywiście?
Znaczy ja ogólnie trochę jestem tak jakby dinozaurem, bo wcześniej bardziej mi zależało na Facebooku, ale po pewnym spotkaniu w styczniu okazało się, że jednak Instagram jest ważniejszy, <laughs> więc staram się tam wrzucać rzeczy, które są związane z muzyką głównie. Z tym, co chcę powiedzieć ludziom w tej muzyce, staram się, żeby to było takie estetyczne, więc tak naprawdę ja dopiero zaczynam pracę nad tym Instagramem, więc wybaczcie, że tam jest tak mało followersów, <laughs> ale to się, mam nadzieję, niedługo zmieni, tak?
Dlatego ja już tak zapraszam Państwa, obserwujcie, bo warto. No to skupmy się teraz na tym utworze Ja nie chcę więcej. siódmego marca wszyscy będą mogli go usłyszeć, ale co chciałaś właśnie w nim przekazać odbiorcom, o czym on traktuje i dlaczego zdecydowałaś się właśnie go skomponować, napisać?
To jest tak naprawdę mój pierwszy taki smutny utwór, bo do tej pory, tak jak mówiłam, wszystko było tam w miarę pozytywne, działajmy, marzenia i tak dalej. A ten utwór jest też w sumie pierwszy chyba taki o takiej nieudanej miłości. I takim celem tego utworu było tak jakby znalezienie tylko osób, które przeżyły podobne coś jak w tej piosence, co się wydarzyło, żeby ktoś się mógł utożsamić z tym utworem, żeby mogła komuś pomóc w tym, co się wydarzyło złego w życiu.
No i myślisz, że właśnie odbiorcy znajdą tę inspirację? Na co zwrócić uwagę?
Myślę, że tak, no bo ten utwór jest taki dosyć ekspresyjny. Sam teledysk jest mocno ekspresyjny, tam Głównie są emocje. Tak, więc mam nadzieję, że tutaj ludzie też znajdą jakąś część siebie, no bo teraz wiadomo, trochę są trudne czasy i jednak chyba potrzebujemy tak poczuć się, że no nie wszyscy mamy tak dobrze <laughs> i że jednak coś się złego dzieje w, w naszym życiu i fajnie by było poczuć taką wspólność z innymi ludźmi.
To zdradź proszę może jeszcze kulisy powstawania teledysku, jego realizacji, gdzie był kręcony i dlaczego będzie taka przedstawiona koncepcja, jak i nie inna.
Nagrywałam go w Krakowie, głównie dlatego, że lubię Kraków i chciałam trochę zmienić, bo zawsze nagrywałam w Warszawie i mówię, no ten Kraków jest dla mnie takim miejscem innym, sentymentalnym, bardzo mi się podobają te wszystkie uliczki, ale też znalazłam taką, takie miejsca w Krakowie, w których nigdy nie byłam, tak, bo zawsze chodzimy tam do Sukiennic, wiadomo, ten mo- Smok Wawelski i tak dalej, a właśnie znajomi, którzy tam mieszkają, zaprowadzili mnie do takich cudnych miejsc, więc polecam wam właśnie, jak będziecie w Krakowie, jak będziecie mieć kogoś znajomego, żeby wam pokazał zupełnie inną stronę Krakowa. Dlatego tam chciałam to nagrać, żeby było inaczej, sentymentalnie, ładniej. <laughs>
I twoje ulubione miejsce w Krakowie teraz?
Hmm, nie wiem, tam było tyle tego. <laughs> Jest na Instagramie chyba, albo to wrzuciłam w relację, albo w post, takie miejsce, gdzie ktoś narysował taką ścianę z, ze śledziami, to w ogóle bardzo śmieszne, ale tak mi się spodobało to miejsce, więc następnym razem jak tam będę, to zrobię sobie sweet focie i powrzucam jeszcze raz i napiszę dokładnie, gdzie to było, bo jak nagrywaliśmy teledysk, no to byłam w wielu miejscach, to tak po prostu już nie pamiętam, gdzie to było, ale jak coś, to dam znać. <laughs>
No właśnie, no to teraz powiedz, jesteśmy już, będzie, wyobraźmy sobie, że już jesteśmy po tej premierze, jest odzew, super, wszystko, no i co dalej? Myślisz na przykład, nie wiem, żeby zgłosić ten utwór do naszych festiwali w Opolu, Sopocie, albo coś jeszcze bardziej pogłębić swoją karierę właśnie w tym pierwiastku bardziej medialnym, czyli postawić na te programy telewizyjne albo właśnie festiwale. Co zamierzasz, co, co jest w planach?
Czy plan jest taki, że co około dwa miesiące będę wydawała nowe utwory, bo tworzymy to razem z moim nowym producentem Daniel Fiedorow, więc go bardzo pozdrawiam. I co chcę? Zawładnąć światem muzycznym, więc tak jak najbardziej chcę być w festiwalach, chcę, żeby było o mnie głośno, o mojej muzyce, żeby było głośno, żeby grać koncerty, no po prostu żyć z tego, tak?
A jak się zaopatrujesz w udziale w programach typu talent show, które mamy, których mamy dość wiele w Polsce?
Jak już to The Voice of Poland, ale ogólnie już bym chciała raczej robić coś swojego, bo niekoniecznie czuję się dobrze w coverach tak naprawdę, więc wszystko to, co śpiewam coverowe, to takie jest, żeby zaśpiewać, a jednak swój utwór to tak czuję, że to jest moje, że wylałam tam kupę łez, pot i tak dalej, więc No, bardziej się czuję związana ze swoją muzyką.
No a właśnie jeżeli chodzi o swoją muzykę i o piosenki autorskie, to może przy okazji jeszcze pójdziemy trochę w temat Eurowizji. Jak sama wiesz, Krystian Ochman wygrał preselekcję pod nazwą Tu bije serce Europy, wybieramy hit na Eurowizję. Pokonał ostatecznie Darię, która również była faworytką. No i właśnie, która z tych dwóch piosenek jest ci bliższa i może powiedz po prostu dlaczego w tę stronę.
Ochman. Od początku był Ochman. <laughs> Bardzo mi się podoba jego wokal, jego przygotowanie, też emocje. No po prostu to jest gwiazda wielkiego formatu jak dla mnie i mam nadzieję, że wygra Eurowizję.
No trzymamy kciuki, kibicujemy Krystianowi, pozdrawiamy go serdecznie. No to, a ty byś chciała kiedyś wystąpić na Eurowizji?
A pewnie. <laughs> Może za rok się uda, zobaczymy.
Wszystko przed tobą. No to w takim razie powiedz, czego ci możemy życzyć, o czym marzysz, co jest teraz dla ciebie najważniejsze?
Dla mnie teraz najważniejszy jest rozwój kariery muzycznej, właśnie to, żeby jak najwięcej osób mnie zaobserwowało, polubiło moją muzykę, tak, żeby też cieszyli się z tej muzyki, żeby im się podobała, więc życzcie mi szczęścia.
To ja ci życzę szczęścia, udanej premiery. siódmego marca wszyscy jesteśmy z tobą. Pamiętajcie, żeby obserwować Justynę na Instagramie. Justyna Dobroć, tak ją łatwo znajdziecie. <laughs> No i co? No to samej dobroci ci życzę w twoim życiu.
<laughs> Dzięki, dzięki wielkie. Pozdrawiam was serdecznie.
Potykam się o język w tych kilku prostych słowach, słowach, słowach. Znów odnajduję siebie i będę się próbować. Ile jeszcze niewypowiedzianych słów, ile jeszcze na nowo, na nowo chcę odkrywać świat na nowo, na nowo, na nowo chcę go mieć razem z tobą, na nowo, na nowo, na nowo. Na nowo, na nowo odkrywamy się na nowo.